Zaczęło się jak zwykle, niewinnie. Dzień siódmy. Słońce grzeje, jakby właśnie dostało wypłatę w euro, premię w bliku i jeszcze bon z Orlenu. My przy basenie. Tryb luz luz, limonka w wodzie, okulary na pół ryja, Monia w końcu w wansach, więc nie jojczy. Dlaczego wansy do bikini? Bo Monia ma swój styl i mówi: pierdolę normy, mam swoje. Dziewczyny, patrzcie tam, rzuca Anka i zamarła jak pointer na zapachu karkówki. Przy basenie kręci się on, animator, koszula falmy, mikrofon, jakby miał go przyspawany do łapy, i uśmiech, jakby właśnie został królem folderu Tui. Typ miał energię jak blender na turbo z ADHD w pakiecie. On ma głośnik, bluetooth i misję ratowania nudy. Mruknęła Monia, poprawiając bikini z miną pogodynki na żywo. Podłączamy się, bo zaraz wejdzie Mustafa z pierdoleniem o piłce wodnej. Rzuca Iza i już rusza. Jak? Pytam. Normalnie. Udajemy, że jesteśmy z animacji, z Polski, z wymiany, z NASA, jak będzie trzeba. 10 minut później jesteśmy w grafiku. Powiedziałyśmy, że jesteśmy z zabawy, z Polski, z entuzjazmu i typ aż się rozświetlił. Bitwa taneczna, aqua zumba, a potem, uwaga, tor z materaca. Wchodzicie? Wchodzimy. Jak Spice Girls po wiadrze mojito. Z głośnika ciśnie The Soca Boys. Follow the leader. A animator wpada w trans, jakby prowadził mecz finałowy Fame MMA. Lewa, prawa, makarena, skok! Krzyczy jak DJ na weselu, który wciągnął linię z konfetti. Anka dyryguje jak szef orkiestry po trzech kawach. Iza kręci tyłkiem jak w teledysku Cardi B. Monia wlazła na leżak, w wansach oczywiście, i prowadzi tłum, jakby kierowała sektą fitnessu. Królowa bitu. Nasza. Animator. Zawody. Kto przejdzie tor z materaca, ma shota i opaskę VIP. Kto nie przejdzie, też ma shota, ale wstydu więcej. I wtedy zgłasza się on. Jurgen. Łysy jak jajko z hotelowego śniadania, opalony jak kotlet z grilla. 150 kilo bawarskiego mięśnia i piwnej odwagi. W jednej ręce browar, w drugiej wiara w siebie. I can do this, ryknął. Browar poleciał w żywopłot. Jurgen rusza. Na pełnej piździe, jakby biegł po los w totolotka. Pierwszy krok, okej, drugi już dudni. Trzeci, czwarty, grzmią sandały. I wtedy jebudu. Materac zgiął się jak polityk przed wyborami. Jurgen wpadł w środek jak meteor w basen. Prysk. Woda poszła jak z fontanny w Dubaju. Zniknął jak dług w ZUS-ie. Rozpłynął się między pianką jak pączek w lukrze i marzenia w poniedziałek rano. Cała plaża zamarła. Wszyscy zdjęli okulary. Gdzieś w tle ciche, pełne zachwytu. O kurwa, ale bomba! I wtedy ryk śmiechu. Animator leży ze śmiechu. Starsza Niemka się żegna. Kelner zleciał z roweru. Nie pytaj, czemu rower. To Bułgaria. Jurgen się wynurza. Zalany, zmęczony, zwycięski. Jurgen, ty wygrałeś. Złoto z automatu. Danke, danke, odpowiada jak Rocky po walce z Apolem. Monia się prostuje. Typ leciał jak Castorama Express. Ja to w krzyżu czuję do teraz. Siedzimy na leżakach jak sędziowie. Mam talent, plażowa edycja. Z dumą oglądamy relacje. Aż tu Monia odpala tryb. Producent muzyczny po Red Bullu. Ej, Jurgen, mówi z miną, która zwiastuje kłopoty lub viral. Od dzisiaj nie jesteś Jurgen. Nine? Pyta chłop już lekko zmartwiony. Nie, jesteś Notorious B.I.G. Bułgarii. I zanim zdążył zaprotestować, złoty dmuchany łańcuch wylądował na szyi. Okulary większe niż nadzieje młodości. Na jego oczach i Monia odpala na głośniku Mo Money, Mo Problems. Monia krzyczy Play, play that beat i nagle basen zamienia się w Harlem 97 roku. Jurgen buja się jak boss. Goście klaszczą. Kelnerzy robią beatbox. Animator nosi ręczniki jak DJ Decki. A my siedzimy jak menadżerki, które właśnie odkryły rapera XXL. Monia. Nie wiem jak wy, ale ja właśnie stworzyłam legendę. I miała rację, bo w ten siódmy dzień pod bułgarskim niebem Jurgen przestał być tylko Niemcem z piwem. Został ikoną. Notorious B.I.G. bułgarskiego All Inclusive.